To co, moi mili, może tak piątki co tydzień poświęcimy Battle Royalom. Przecież to taki świetny gatunek, taki oryginalny, każdy go kocha i warto, abyście mieli zawsze dostęp do royalowych świeżości. A tak zupełnie serio, standardowo w przypadku tego gatunku zapraszam do jego hejtowania w komentarzach, bo wiem, jak to lubicie. Ja natomiast pokażę wam pokrótce, czym jest twór, który widzicie teraz na ekranach i czy jest wart pom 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 90 zł, prawie 90. Z tej strony Xaurus, zapraszam do oglądania, lajkowania, subskrybowania, zaczynajmy! Island of Nyne jest kolejnym Battle Royalem, to już chyba wiecie, może odrobinkę oryginalnym, chociaż wiem, w milionach przerobionych scenariuszy raczej ciężko tego szukać. Niemniej mówimy o projekcie, który stawia wyłącznie na zabawę pierwszoosobową w futurystycznym świecie. Całość na dany moment występuje we wczesnym dostępie, solidnie płatnym, co wspomniałem na początku. Niestety jednak tłumów gra nie porwała, bo z publiczności oscylującej w okolicach 2000 zrobiło się aktualnie około 250 aktywnych graczy dziennie, co jak na Battle Royale jest wynikiem dość mocno ograniczającym płynność zabawy, a szanse na trafienie tego samego koksa w każdym kolejnym meczu to niemal 100%. Co zaznaczę jeszcze teraz, tytuł został ufundowany przez społeczność na Kickstarterze i stworzony przez zaledwie kilkunastoosobową ekipę. Przechodząc jednak do rozgrywki, bo nad lobby raczej nie będziemy się rozwodzić w obrębie Battle Royale'a, od jakiejś tam skrzyneczki do kupienia i to wszystko. Aktualnie na mecz przypada 50 osób, z czego mi udało się grać maksymalnie w niespełna 30, przy czym system forsował taki mecz, bo inaczej czekalibyśmy w nieskończoność na 50 graczy. Same 50 osób możemy podzielić na 25 teamów po dwie osoby lub 10 teamów po 5 osób. Tym samym typowe solo lub grupa jak wszędzie indziej. W takich wariantach natomiast trafiamy do przyszłości, która jednak jest widoczna w obrębie wyposażenia, ale w przypadku środowiska, które przyjdzie nam przemierzać, jest już zgoła inaczej. Niewielka wyspa o powierzchni około 16 km2 jest zaaranżowana, nie bójmy się tego słowa powiedzieć, słabo. Masa lasów i kilka budynków tu i tam, które z kolei kompletnie wyrywają nas z klimatu. Jakieś standardowe chaty, jakieś ruiny zamków, a gdzie cybernetyczne kontenery? No tego nie ma. Zamiast nich wszędzie, dosłownie wszędzie znajdziecie broń, broń i dodatkowe elementy ekwipunku. Do którego budynku nie traficie, to zawsze spotkacie tam kilka przedmiotów, które z pewnością od razu zaczniecie przeglądać. Czy to sama broń, czy tłumiki, inne bajery do modyfikacji. To jest super, bo przeważnie umieram z nudów, szukając jednego sensownego pistoletu przez kilka minut w Battle Royale'u. Tutaj jest zgoła inaczej, niemniej takie zagęszczenie spełnia pewną rolę.
Mecze w Island of Nyne są błyskawiczne. 15 minut to maks, kiedy skończyłem jako drugi bądź trzeci, dosłownie chwilę przed samym końcem meczu. Wszystko dlatego, że każdy pukawkę ma od tak i może przystąpić natychmiastowo do eksterminacji wrogów. Z kolei strefa, która zmniejsza się na całkiem niewielkiej mapce, goni nas bardzo szybko. Wytchnienia przeważnie jest dosłownie chwila i musimy non-stop spoglądać za siebie, czy aby nie jesteśmy już na granicy obszaru. Gracze momentalnie skupiają się obok innych i następuje ekspresowa wymiana ognia, która kończy się przeważnie na jednej celnej serii albo dwóch, trzech strzałach. Bronie są silne, zabójcze, takie jak być powinna, przy okazji, co zauważyłem, mają całkiem spory recoil. Sprawiło to, że niestety miałem spore problemy, szczególnie że każda pukawka zdecydowanie inaczej zachowuje się podczas walki. Niemniej doceniam, że w końcu ktoś postawił na solidne uzbrojenie i solidne zachowanie broni podczas walki. Tego oczekuję od gry, szczególnie takiej, która oferuje rozgrywkę wyłącznie z pierwszej osoby, czyli jak w klasycznych, dobrych shooterach. Tym samym dynamika zabawy, mechanika oraz modyfikacje broni i krótkie mecze to zdecydowanie plus. No i jeszcze jeden ciekawy feature, a mianowicie brak obrażeń od spadania ze względu na kombinezon, bo ten chroni nas przed każdym upadkiem. Niemniej wczesny dostęp to również minusy i to sporo. Gra przede wszystkim jest zauważalnie zabagowana. Ślizganie się po murach w momencie spadania, kiedy uderzamy pięścią w ziemię albo inny obiekt, właśnie mury. Brak możliwości wskakiwania przez okno czy też przeskakiwania większych przeszkód również na minus. W dobie efektownych modeli postaci i systemów parkurowych niestety, ale prezentowany produkt zawodzi i najzwyczajniej denerwuje. Wystarczy jedna śmierć spowodowana tym, że postać nie może przeskoczyć przez żywopłot i daje nam to odpowiednią dawkę gotowanej krwi w organizmie. Dalej środowisko. Raz, że miernie zaprojektowana, dwa, że raczej średnia niżeli piękne, jak to zaplanowano, bo Island of Nyne jest najzwyczajniej plastikowy i przeciętny. Optymalizację natomiast pochwalę, bo na wyjeździe miałem okazję korzystać z komputera wyposażonego w dość leciwą kartę graficzną i naprawdę przez większość czasu było płynnie, chociaż momentami zdarzały się milisekundowe przycięcia całej rozgrywki, no ale na mocniejszym PC już takowych nie dostrzegłem. Ogólnie jednak wczesny dostęp jak to wczesny dostęp. Moim zdaniem, co podkreślę, gra jest na dany moment średnia i nie warto płacić takich pieniędzy za możliwość jej przetestowania. Wiele rzeczy jest ok, włącznie z tym zauważalnym nastawieniem na skillowego FPS-a, a nie zręcznościowego Battle Royale'a z priorytetem na kamperów. To jest ok, ale niedopracowanie i brak pomysłu, czy to na zaaranżowanie mapy, czy jakichś dodatkowych zdarzeń losowych boli mocno. Nie jestem zresztą pewny na 100%, czy gracze mają ochotę tykać kolejny i kolejny Royal, szczególnie że topka jest już raczej stała i nietykalna, a w Island of Nyne koła nie wynaleziono na nowo, mimo że cena tego koła jest absolutnie za wysoka, co też przekłada się na ilość graczy chcących sprawdzać ten tytuł na bieżąco.
Ode mnie ocena raczej mieszana, zgodna z tym, co jest na Steamie, natomiast raczej nie wróżę Island of Nyne świetlanej przyszłości w tak nasyconym segmencie rynku. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, cześć!